Masz tu to, tu masz arbuza.
Czekaj, czekaj, stój, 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 cieciu.
No i...
Banana miałeś, kuźwa, na sobie. Banan ci się zbugował.
A banana to ty miałaś w dupie. No ale ja nie chodzę.
Bo...
Natalia, lubisz balls?
A ja nawet nie wiem, co to jest. I...
No prosta odpowiedź, tak czy nie?
No tak czy nie?
Czekaj.
Buy, man, nice buy, nice buy. Two round, nice buy.
O kuźwa, dwóch.
Ale czy opierdalasz kiełbachy kosmita?
Nie odpowiem, bo nie wiem, kurwa.
Ale to jest proste pytanie. Dobra, zamknę ryj już.
To jest tak głupie, że idzie się domyśleć.
Second mid, блять, идиот!
Ale czy ty zamkniesz ten ryj, kurwa?
Second, middle, middle.
Shut up, man.
No to fajny mit ci, kurwa, powiem. Jesteś ruda, będą na ciebie lecieć po prostu i będzie bailando, nie?
Ja mam tylko nie, przecież to nie mam wanny.
Fajnando. O, jeszcze lepiej.
No to wyjeb tą wannę, zrobisz sobie, kurwa, nie wiem, zlew.
Ach. Ale prysznic mam dalej.
Jeden
No to to też możesz
<laughs>
zlew.
wyjebać.
Tak, to gdzie mam się kąpać,
Jeden zlew.
W studni.
kuźwa? Nie mam studni.
W worku ładnie.
To cię zawód. <laughs> He, he, he.
To chyba was, kurde, jaja swędzą, kurwa.
A tobie cyski. He, he, he.
No, no nie, no nie, no, no.
Majster, dawaj, dawaj, dawaj! Jest!
Odklepus fiucie!
Debil!
C.
To uczucie, kiedy mieliśmy spalić truskawę, a Odklepus się spalił.
D.
No bo ja poszedłem się odlać.
No to wal w wiadro, kurwa, nie.
Lej do butelki.
<laughs> I to miśką.
O, nie proszę cię, kurwa.
Dobra.
Dlaczego? Opierdalasz kiełbachy kosmitą?
A jak ci kurwa dam...
Truskawa, kiedy wypierdolisz e, prysznic?
Weź idź.
No kiedy?
A idź.
No to...
Pizdu, kurwa.
No to kurwa odpowiedz mi.
O.
Czy opierdolisz...
Ej, no.
Aż wyjebało, kurde, z wrażeniem.
Czy opierdalasz kiełbachy kosmitą?
O. Zejdź, kuźwa.
Ej.
Nie wiem.
Opierdalasz kiełbachy kosmitą?
Nie wiem, mam... Mam...
Ona to, ona to robi zawodowo.
A ja wiem, no to kocica.
<laughs> Mołotowa na niego.
Dostał ryj, kurwa.
No idzie.
No i chuj.
Dobra, chyba teraz można poddać mecz.
A wiesz, ja cię mogę poddać? O, tak.
O nie. W parterze.
Nie wiem, czy parter by się zmieścił.
Eee, e, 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 czekaj. Tu masz kurwę, widzisz?
A, ja dałem przerwę.
Ale za daleko, za daleko jest.
Zobacz, tu masz kurwę. Ale tu przed tobą stoi.
To nic nie ma.
Kurwa, tu.
La, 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 la.
Impostor.
La, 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 la.
No. Ba- banana phone. <laughs> Phone. O patrz.
Ej, bo arbuza mi w ryj dałaś.
<laughs> Pokrywa. Ty, ty takie lubisz.
Dzięki.
No. Dole. Aha!
No to żeś kurwa dała.
Kurwa. No kurwa mać. <laughs> Znowu mnie rozwali.
Spokojnie, Rudzielcu, damy radę.
Dół. Góra. W dół, no. <laughs> Góra, dół, prawo, lewo, jak to się mówi.
Ty żeś jest pałac.
No kurde mać, tak zajebiście zraszowała mi tam dwóch było. Dół.
No a widzisz, jednego biłaś. U! U! U!
<laughs> OliwieR się poci jak zawsze.
U! U!
<laughs>
Okno, okno, okno!
Ej, kurwa, nie ma.
O kuźwa mać.
Penetrator trzydzieści sześć, kurwa.
Ja jestem twoim dzisiaj wabikiem normalnie. <laughs> Bo się na mnie skupia, ty go zabijesz.
A właśnie, truskawa. A daleko to jeszcze?
Co? To właśnie daleko jeszcze do tego, do tej wygranej Oliwa, tak daleko jeszcze. Maciory, co? O.
Trzaskowski.
Kurwa, truskawa.
<laughs> Sam. To mnie po...
<laughs>
To mnie popychasz, cieciu, kurde.
O. Twoja nadzieja. Słyszysz? Brawo, kurwa! W końcu jeden kill.
Jej. Nie.
Weź ode mnie to, fenolu. Noż, kurwa mać.
No, no kurwa, <laughs> jak mam przejść, ja nie mogłam. <laughs> Easy win. <laughs>
No ale spokojnie, ja też słabo grałem.
jedenaście killi, jeden kill.
Aj tam, aj tam.